Światłością.
No, elegancko.
To moje brzemię.
Chyba potrzebuję więcej.
Rozpoczyna się ostateczna próba.
Tak jest. Pomagajmy sojusznikom. I jakoś to będzie, nie?
To moje brzemię.
Spora ta armia, ale jeszcze nie tak spora, jakbyśmy chcieli.
Rozpoczyna się ostateczna próba.
Co tu można zrobić jeszcze? Czy tu można jakoś mutować te... O tak.
Moje przeznaczenie się ujawniło.
Bardzo lubię roache. One się rozmnażają w jakieś takie małe szkarady.
RK, ewakuujcie centrum dowodzenia. Cały teren się zapada.
To nie, czy damy radę tutaj się dorwać do tych łachudr.
Rozpoczyna się ostateczna próba. Mów do mnie.
Dobra, Amon tam zadziałał ostro, widzę.
Nie zawiodę. Rozpoczyna się ostateczna próba.
Kerrigan.
Za mało energii.
Dobra, zrobione.
Moje brzemię. Moja moc jest ogromna. Czego pragniesz?
Cofać się, wycofać się.
Nie mogę zwlekać.
Za mało energii.
Dawać, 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 dawać ich wszystkich.
Ona spotka koniec. Rozpoczyna się ostateczna próba.
Dobra. I wyleczeni.
Mów do mnie.
Coś tu jeszcze jest do rozwalenia?
Za mało energii.
Wzywano mnie. To moje brzemię. Mów do mnie.
Dobra. O, tam się protosi biją.
Nie zawiodę.
Jak mam do ciebie mówić? Ja tu w ogóle nie jestem w stanie się odnaleźć w tym wszystkim.
Dostrzegam nieskończoną liczbę wszechświatów.
Dobra. Są protosi, pomożemy im.
Rozpoczyna się ostateczna próba. Wzywano mnie.
O shit, tu wyrwą, zrobią tu dziurę.
Dobra, kosić tam. Uch, dosyć szybko się przepychamy, ale się zaczną dziury robić w tych.
Brzemię.
Wszyscy wracać tu.
Nasze jednostki atakowane.
Dobra, to rozwalone. Teraz muszę odzyskać energię, żeby przywalić w ten pylon mocniej.
Rozpoczyna się ostateczna próba.
Jest.
Tak się stanie. Nie zawiodę.
Dobra, wszyscy podleczeni. Jak tam produkcja?
Powij więcej nadrządców.
To moje brzemię.
Więcej nadrządców, tak?
Nie zawiodę.
O tak.
Nie mogę zwlekać.
Co tu jeszcze zostało do rozwalenia?
Wyczuwam ich strach.
Dobrze, uciekać, uciekać stamtąd.
To moje brzemię.
I wyleczeni.
Nie mogę zwlekać.
I rozwalone.
Mów do mnie.
Dobra, coraz większe te armie mamy. Zobaczmy, co tu jeszcze się dałoby wyprodukować.
Amon szykuje się do ataku na mój Nexus. Kerrigan, uważaj. Twoje skupisko uli będzie kolejne.
Dobra, tam się dzieje coś niedobrego.
Nasze jednostki są atakowane.
Co ja potrzebuję tu? Aha, zaraz. Czemu? A, mutaliski można przetwarzyć. Dobra, dobra.
Potrzebujemy więcej wespanu.
Dobra. No to mamy poważną mutację teraz. I zrobimy sobie roaczy trochę.
Potrzebujemy więcej wespanu.
Och.
Tak się stanie.
Ci są trochę wolniejsi, ale jak zaczną napierniczać, to będzie rzeź. Dobra. Ohoho.
Rozpoczyna się.
Te małe paskudy zeżrą wszystko, co się...
To moje brzemię.
Gdzie jest ten kryształ? Tutaj nam wyleci, tak?
Wyczuwam ich strach.
Zobaczymy. Cofnąć się, cofnąć.
Rozpoczyna się ostateczna.
Tu będziemy obrażenia zbierać, a to nie jest nam do niczego potrzebne.
To moje brzemię.
Lepiej pomożemy Protosom i rozwalimy tą okolicę.
Wzywano mnie. To moje brzemię.
Bo oni tutaj jadą mocno i odważnie. Jamon powoli się będzie nam tu składał. Kurde wolno.
Nasze jednostki są atakowane. Za mało energii.
No chyba wszystko, nie?
Wzywano mnie.
Tak jest.
Nie zawiodę.
O proszę, Protosi ruszyli. Ten kryształ zaraz się wyłoni stamtąd.
Czego pragniesz?
Ja bym w zasadzie hydralisków też trochę chciał mieć. Żeby mieć hydraliski. Właśnie, co ja potrzebuję? Ja ma infekcji, nora hydralisków.
Zakończona.
Nastanie nowa era. Rozpoczyna się ostateczna.
Chyba ten kryształ już tu jest.
Nie mogę zwlekać.
O, jest.
Wzywano mnie. Padnij. Czuję, jak twoja moc.
Elegancko.
Wzywano mnie.
To był trzeci. Jak z moimi jednostkami można by wybudować jeszcze... Dosyć fajnie się prowadzi zergów. Ja nigdy za dużo nie grałem. No, kampanię robiłem, to wiadomo. Ale nie muszę w ogóle wracać do bazy, żeby kontrolować to, co się tam dzieje. Bo większość rzeczy się robi za pośrednictwem tych tutaj pięknych.
Przede mną rozciąga się nieskończoność.
Osiągnęliśmy limit zaopatrzenia.
Rozpoczyna się ostateczna.
Surowców mam tyle, że nie wiem, co z nimi zrobić.
Nie mogę zwlekać.
O!
Amon atakuje moje skupisko uli. Zergi, wycofaj się!
Coś tak atakował, ale tak to atakowanie mu nie poszło. Więc sobie zbudujemy. Op, op. I dobra, wystarczy.
Przede mną dostrzegam nieskończoną liczbę wszechświatów.
Mhm.
Nie zawiodę.
Tu mamy kryształ gdzieś w zasięgu.
Zmuszono mnie, bym stał się tym, czym jestem. Tak jak ciebie. Odebrano mi wszystko, co znałem.
Dobra, to będzie padało bardzo szybko.
Zapłacą za to cierpieniem.
Nie mogę zwlekać. Nie zawiodę.
Tu nie jestem w stanie się przenieść. Mam nadzieję, że sobie poradzą.
Tak się stanie.
Swoją drogą to nie wiem, jak tu dotrzeć teraz.
To moje brzemię. Tak się stanie.
Mutacja zakończona.
Jest jedna wielka dziura.
Amona spotka koniec. Nie mogę zwlekać.
Tu będę musiał się przemieścić.
Tak się stanie.
Dobra. Mam nadzieję, że damy radę. Królową zrobiłem,
Nastanie nowa era. Wzywano mnie.
ponieważ potrzebuję więcej creepu, ale... Uhu, tu już nic nie mam. Dziurę mi zrobił Łotr. Okej. Gdzie jest królowa? Gdzieś tu się schowała pod spodem. Zrobimy ten creep tu i tu.
Amona spotka koniec. Wzywano mnie.
No, chodźcie tutaj. Moi drodzy, musimy zdążyć, zanim on się... Gdzie są te pozostałe kryształy?
Nie mogę zwlekać.
O, jest.
Rozpoczyna się ostateczna próba.
Jasny gwint.
Nasze jednostki.
Jak zbliża się twój koniec? Padnij.
Coś mi zginęło tutaj? Chyba tak.
Rozpoczyna się ostateczna próba.
Zróbmy sobie trochę jeszcze mutalisków.
Nasze jednostki atakowane.
Moje przeznaczenie się ujawni.
Tu się coś znowu urodziło. Cholerny Amon cały czas spawnuje te kryształy.
Zaczyna się ostateczna
A to mu nic nie da.
Nasze jednostki są atakowane.
Bo ja zabijam szybciej niż te kolumny nieszczęścia.
Moje centrum dowodzenia zaraz się zawali. Saro, zostało nam mało czasu.
próba.
Dobra, Sara może latać? Ostatecznie mogę wysłać przecież moje giganty latające, żeby dorwały.
Nie zawiodę.
Dobra.
Przede mną rozciąga się nieskończone. Amona spotka koniec.
Okej.
Amona.
Okay. Lecimy dalej. Zobaczmy, z jakiego dystansu. No właśnie, z dużego dystansu. Nie wiem, czy Kerrigan potrafi latać, to muszę to sprawdzić.
Przede mną rozciąga się nieskończone.
Jeżeli potrafi latać, to puścimy to wszystko powietrzem. Nie, nie potrafi. No to trudno.
Nasze jednostki są atakowane.
Mam nadzieję, że sobie poradzą tu. Bo ja muszę dorwać tego. Tu mają mało miejsca. Uciekać, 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 uciekać. Oż kurde felek.
Nasze jednostki są atakowane.
Dobra, uciec poza zasięg. Cholera. Bo jakże mam się inaczej tu dostać, nie?
Walczą. Okej. Jak najwięcej. Tu mam problem teraz, bo ta produkcja strasznie spowolniła.
Nieskończoną.
Popełniłem błąd mały. Trzeba było więcej mutalisków robić. Dobra.
Widzę, kim naprawdę jesteś, Kerrigan. Nie jesteś obrończynią światła, tylko obłudną morderczynią.
To moje brzemię.
Dobra, protosi co tutaj. O. Tu się widzimy. Dobra. Jak tam? Możemy produkować mutalisków więcej? Możemy.
Atakowane.
Niech ta armia się spotka gdzieś tutaj.
Amon skupił się na moim ostatnim Nexusie. Wojownicy, ewakuować go, zanim go zniszczy!
Przede mną rozciąga się nieskończoność.
Podleczyliśmy to, co się dało. Wszystkie roache zostawimy tutaj. Może zginą, wtedy będę miał więcej miejsca dla tych.
Bitwy i zmagania są pozbawione sensu. Cierpimy i umieramy tylko po to, by popaść w zapomnienie.
Ich roache też zaatakują. Shit, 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 shit. Uciekać, panowie. I teraz niech ten kryształ pada. To już ostatni kryształ jest, co?
Przede mną rozciąga się nieskończoność. Moje przeznaczenie się
Dobra. Rozwalony.
Bariera została zniszczona.
Siódmy. Okej. No to.
To koniec, Amonie!
Jesteś tylko wytworem, Błędnego cyklu. Manipulowano tobą przez całe życie.
Nic o mnie nie wiesz. Nie obchodzi mnie cykl Xel'Naga i twoje parszywe kłamstwa. Wybrałam dla siebie inną drogę. Wybrałam wolność. Dla nas wszystkich.
Idź, Jim. Idź.
Dzisiaj przypada trzecia rocznica upadku reżimu Arcturusa Mengska. Aby upamiętnić to wydarzenie, imperator Valerian Mengsk zorganizował wielką uroczystość w stolicy w Augustgradzie, ogłaszając początek nowej ery pokoju i dostatku w Dominium Terran. Na schodach Senatu admirał Horner zapewnił o wsparciu wojskowym dla nowego rządu Dominium i wyraził optymizm w związku z najnowszą turą rokowań pokojowych ze Zjednoczonymi Państwami.
Od ludzkich serc i dusz, jak zawsze pan powtarzał.
Wiesz co, Matt? Czuję, że kiedyś przejmiesz dowództwo nad tą bandą renegatów.
Zawarłem pakt z diabłem, Jimmy.
Ty możesz rozpalić w niej prawdziwy ogień.
To co, wychodzimy stąd, kowboju?
No. Ileż można czekać?
No myślę, że nic się nie stanie, jak tutaj ten ekran... A w zasadzie zróbmy tak. Już nie musicie mnie oglądać. Tu pewnie będzie dużo obrazków takich ilustrujących to, co się zdarzyło dalej z rasami poszczególnymi. Ach. Moi drodzy, Było mi niezwykle miło poprowadzić tę serię. Gra się epicko rozgrywała, te misje strategiczne mogły być trudne do oglądania i nużące z waszego punktu widzenia, ale mam nadzieję, że mimo wszystko bawiliście się dobrze. Bo ja się bawiłem świetnie, świetnie. Fantastyczne zamknięcie tej trylogii. Ja kiedy pojawiły się pierwsze wzmianki o StarCrafcie 2 i o tym, że kampania będzie podzielona na 3 osobne gry, to strasznie się cieszyłem, bo ja znam Blizzard i wiedziałem, że jeżeli oni zrobią 3 gry, to nie będą to 3 króciutkie gry, takie jak DLC, tylko to będą 3 potężne kampanie, każda będzie opowiadała swoją własną historię. No i faktycznie tak się stało, bo tak naprawdę dostaliśmy 3 gry. O multi nie będę wypowiadał się, bo nie gram już bardzo, bardzo dawno, natomiast tu bawiłem się świetnie. Ile opowieści fabularnej się odbywało w trakcie tej strategii. To jest niesamowite. Nie bez powodu zacząłem dzielić te odcinki potem na części, bo się nie dało tego zmieścić wszystkiego w jednym odcinku. Już chciałem unikać takich 40-minutowych, 50-minutowych gigantów. Świetna robota, świetna robota. To jest taka gra, że nie mam jej nic do zarzucenia. Ona jest dokładnie taka, jaka być powinna. Taki właściwie, ja wiem, współczesny RTS, gdzie misje wcale nie stanowią, to ciekawe jest, bo gdyby tak policzyć czas, nie, misje chyba zajmowały więcej czasu, chociaż jeżeli ktoś jest takim prawie prograczem w StarCrafta, to pewnie przez te misje przechodził bez większych problemów i znacznie szybciej niż ja, więc ta część fabularna stanowiła pewnie z 50% całości rozgrywki. No tak czy inaczej, zabawa jest świetna. <clears throat> Ja teraz czekam na nowe misje. Będą misje nowe i na pewno sobie kupię te misje. To będą w takich 3 pakietach. <coughs> To kosztuje chyba 15 euro i też wam je pokażę. A co mi tam? Trochę żałuję, że nie pokazałem prologu, ale tak jak powiedziałem wcześniej, prolog przeszedłem wcześniej, już nie chciało mi się go nagrywać jeszcze raz. Zatem, no cóż, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jeszcze raz dziękuję, żeście spędzili czas ze mną przy tej serii. I do zobaczenia, mam nadzieję, w niedalekiej przyszłości. W prawym górnym rogu macie przeróżne playlisty, coś tam pewnie znajdziecie dla siebie, gdybyście mieli ochotę obejrzeć jeszcze jakieś moje materiały. I tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.